Witam wszystkich bardzo ciepło, jak na pomarańczowy kolor przystało, w kolejnym odcinku serii podcastów pod tytułem Kolorterapiak. Podcastu, w którym przybliżam wiedzę na temat otaczających nas barw, a raczej wiedzę, jaką te barwy nam przekazują. Ja nazywam się Irmina Kubiak i zapraszam Was do kolorowego świata, z którego możemy czerpać inspirację i siłę każdego dnia. A dzisiaj z ochotą zabiorę Was w krótką pomarańczową podróż, która przedstawi nam tę barwę w różnych kontekstach i aspektach naszego życia. A zatem przed nami dość mocno rozszerzona ściąga po kolorze pomarańczowym i gotowa do wykorzystania przez każdego z Was. Na początku, jako punkt pierwszy, czysta fizyka, czyli wibracje, bo jak wiadomo, każdy kolor je posiada. I tak długość fali koloru pomarańczowego waha się od 590 do 620 nanometrów. Częstotliwość światła tej barwy to od 480 do 510 teraherców, czyli troszkę wyżej niż mieliśmy w czerwieni. Kolor pomarańczowy należy do wysokoenergetycznych barw, z reguły ciepłych i bardzo pobudzających nasz organizm wraz z umysłem. Protony widziane w barwie pomarańczowej przypominają takie drobne, pulsujące iskry. Są jak rozżarzone ziarenka światła, takie unoszące się w ruchu. Ich energia jest ciepła, żywa i taka dynamiczna, ale bardziej falująca niż wybuchowa. To kolor ruchu wewnętrznego, a zatem one krążą, drgają, jakby niosły impuls do tworzenia i łączenia. Pomarańczowe protony nie są ostre, one są raczej miękkie, organiczne i prędzej skojarzą nam się z przyjemnym blaskiem zachodzącego słońca, który przenika materię, niż z bardzo ekspresyjnym ogniem. W systemach energetycznych, ezoterycznych lub w niektórych terapiach wibracyjnych protony bywają używane symbolicznie jako cząstki życia źródła energii lub punkty witalne w ciele. Promieniowanie w tym zakresie stymuluje protony w cząsteczkach wody w ciele, co zwiększa przepływ energii komórkowej, pobudza metabolizm i generalnie poprawia naszą witalność. A efekt? To ciepło, pobudzenie krążenia, zwiększenie naszej energii i lekkie stymulowanie układu nerwowego. Kolor pomarańczowy jest kolorem naszej drugiej czakry, naszej czakry sakralnej, a to jest przestrzeń, w której rodzi się życie. Czakra ta leży nieco poniżej pępka, tam gdzie ciało pamięta, zanim umysł nazwie cokolwiek.
Gdybym miała opisać to miejsce, pierwszym skojarzeniem jest miękkość oraz wrażliwa płynność, jak spokojna właśnie tafla wody na jeziorze takim cichym, wieczornym. Wszyscy wiemy, że się rusza, ale ten ruch jest delikatny i magnetyczny. I tu kolor pomarańczowy czakry jest jednym, skojarzy się z otulającym, zachodzącym słońcem właśnie i takim ciepłem skóry, a dla innych będzie to barwa energetyzujących, dojrzałych i soczystych owoców. To tutaj mieszka przyjemność istnienia, ale nie ta hałaśliwa radość, lecz cicha zgoda na to, że czucie jest darem. Czakra sakralna związana jest z żywiołem wody, a woda nie zatrzymuje się, ona płynie. Gdy są przeszkody, to je omija, zmienia swój kształt, ale nigdy nie traci swojej istoty. Tak samo działa zdrowa czakra sakralna. Pozwala emocjom przepływać bez tłumienia ich, ale i bez nadmiernego zalewania. Gdy energia płynie swobodnie, to nasze ciało jest, nasze uczucia w ciele są naturalne. Nasze relacje mają oddech. Ciało ufa własnym relacjom. Natomiast zablokowana energia zmienia się w stojącą wodę, ciężką, mętną, pełną niedopowiedzianych pragnień. Wszystko stoi jak w takiej głębokiej kałuży. Czakra sakralna to także źródło naszej kreatywności i twórczej mocy. I to nie tylko tej artystycznej. To ona odpowiada za zdolność tworzenia naszych relacji, pomysłów, projektów, a także każdego nowego rozdziału w naszym życiu. To przestrzeń, w której rodzi się pytanie, czego tak naprawdę pragnę, ale nie z obowiązku, nie z lęku, ale z autentycznego impulsu duszy. Jest to również czakra relacji i bliskości i uczy nas intymności. Nie mówię tutaj tylko o fizyczności, ale o bliskości emocjonalnej. To ona decyduje o tym, czy potrafimy być z kimś blisko bez utraty siebie i cieszyć się życiem bez poczucia winy. Zdrowa czakra sakralna mówi nam: mam prawo czuć, mam prawo pragnąć, mam prawo doświadczać. To jest też miejsce, w którym zapisują się wszystkie nasze historie. Pierwsze zachwyty, zawiedzione nadzieje, przekroczone granice i wszystkie niewypowiedziane tak bądź nie. Gdy energia czakry jest zaburzona, czyli ta woda jest stojąca, może pojawić się właśnie poczucie pustki, trudności w odczuwaniu radości z życia, lęk przed bliskością lub uzależnienie od niej i wstyd związany z naszymi potrzebami. Ale to nie jest nasza wada. To są tylko sygnały, że coś domaga się czułości, ale takiej czułości prawdziwej, bez oceny.
Dlatego tak ważne jest, aby chronić tę energię. A jej uzdrawianie często odbywa się właśnie przez kontakt z kolorem pomarańczowym. Do tego świetnie jest też dołożyć ruch, jak taniec, oddech, kontakt z wodą oczywiście. I to jest zdecydowanie lepsza droga niż osądzanie. A gdy tylko czakra sakralna wraca do równowagi, poczujemy to z pewnością. Chociażby przez pozwolenie sobie na odczuwanie emocji bez poprawiania ich. Wybieramy radość bez tłumaczenia się nawet przed samym sobą. Często się zdarza, że intuicyjnie zaczynamy sami się uzdrawiać. Nasze ciało wie, jak to zrobić. Tylko trzeba mu pozwolić. <laughs> I wtedy nie wiadomo dlaczego otaczamy się kolorem pomarańczowym. Dajemy ciału właśnie ruch, właśnie wodę i tą miękkość naokoło. Mówimy prawdę o swoich pragnieniach, choćby tylko do siebie i szeptem. Pozwalam sobie czuć i doświadczać życia w pełni. A teraz krótkie słowo od naukowców w temacie psychologii kolorów. I tu nie omieszkam <laughs> zauważyć, że nauka akademicka po latach badań w 100% potwierdza wiedzę, jaką czerpiemy ze starożytnych przekazów. Czyli cytując naukowców, słyszymy: pomarańczowy łączy energię czerwieni z optymizmem żółci. Jest to kolor życia w ruchu. Pobudza ciekawość, spontaniczność, potrzebę kontaktu z innymi. Wzmacnia poczucie mogę zamiast muszę. Sprzyja ekspresji emocji, szczególnie tych związanych z przyjemnością, twórczością i bliskością. Jest kolorem osób, które uczą się czerpać radość z bycia tu i teraz. Osoby naturalnie wybierające pomarańczową barwę w swoim ubraniu czy otoczeniu to głównie ekstrawertycy, osoby bardzo towarzyskie, otwarte na innych ludzi, pełne energii i spontaniczności. A kto powinien sięgnąć po pomarańczowy kolor, nawet jeśli nie jest to najbardziej faworyzowana barwa w ich życiu? Osoby, które potrzebują większej pewności siebie, może poprawy nastroju, może pobudzenia właśnie tej kreatywności, może potrzebujące wsparcia w nieśmiałości lub w jakimś stresie. Ale jak to we wszystkim bywa i ze wszystkim można przesadzić. Są też oczywiście negatywne skutki nadmiernego użycia tego intensywnego koloru. Może być wtedy odbierany jako nachalny, impulsywny, rozpraszający lub wywołujący poczucie chaosu u mocniej wrażliwych osób.
Naukowcy udowodnili również, że w relacjach i komunikacji sprzyja otwartości, przełamuje lęk społeczny, zwiększa interakcję i chęć dzielenia się emocjami. A z takich ciekawostek to już warto zauważyć, że pomarańczowy w psychologii marketingu jest wykorzystywany bardzo często. Wiele instytucji finansowych korzysta z tej barwy, a wiele fast foodów często używa go w ogóle w logo lub wystroju wnętrz, ponieważ, podobnie jak czerwony, pobudza nasz apetyt i pragnienie. Wszystko w pomarańczowej oprawie wydaje nam się takie świeższe, soczyste i bardziej apetyczne. Natomiast w amerykańskich więzieniach pomarańczowe kombinezony mają cel bardzo praktyczny. Po prostu łatwo jest zauważyć więźnia z daleka. Mamy tu trochę analogię do koloru czerwonego, czyli kolor, który jest z jednej strony bardzo witalny, a z drugiej strony ostrzegawczy. I tak podsumowując, w jakich sytuacjach kolor pomarańczowy jest wspierający? Gdy potrzebujesz energii do działania, ale bez agresji. W momentach twórczego zastoju, aby rozruszyć naszą wyobraźnię. Przy pracy z emocjami, relacjami i poczuciem własnej wartości. W procesach wychodzenia z apatii, smutku lub emocjonalnego zamrożenia. Po prostu rozgrzewa. Podczas budowania relacji, pracy w grupie, warsztatów i spotkań rozwojowych. To wszystko będzie bardzo dobrze wspomagało poprzez kolor pomarańczowy. A w jakich sytuacjach pomarańczowy może nam przeszkadzać? No, gdy potrzebna jest cisza, koncentracja i taka głęboka refleksja. U osób bardzo wrażliwych może wywołać niepokój lub nadmierne pobudzenie. W nadmiarze może też prowadzić do rozproszenia i braku takiego ugruntowania. Może być męczący w przestrzeniach przeznaczonych do odpoczynku lub snu, ale to wtedy, gdy jest w nadmiarze. Przy intensywnych emocjach może je jeszcze bardziej wzmagać zamiast wyciszyć. Z pomarańczem jest dość intensywnie w całej dziedzinie medycyny i kosmetologii. Światło pomarańczowe w zakresie 590 do 620 nanometrów stosowane jest w terapii skóry, ponieważ pobudza produkcję kolagenu i elastyny. A to oczywiście spłyca drobne zmarszczki, poprawia jędrność skóry i koloryt. A także przyspiesza gojenie i regeneruje skórę. Takie wszystkie mikrouszkodzenia bardzo dobrze goją się właśnie pod wpływem lampy z pomarańczowym światłem. Działa bardzo łagodząco na wszelkiego rodzaju stany zapalne. Pomaga też w walce ze zmęczeniem, bladością i niedotlenieniem skóry. W medycynie estetycznej stosuje się kolor pomarańczowy, ponieważ wzmaga krążenie w tkankach, a to może być stosowane w terapii miejscowej przy celulicie. W aromaterapii z kolei stosuje się olejki eteryczne z pomarańczowych owoców, takich jak pomarańcza czy mandarynka, ponieważ one tonizują, pobudzają krążenie i działają antydepresyjnie. <laughs> Pomarańczowe kosmetyki psychologicznie już tak rozświetlają i ocieplają naszą cerę. I tutaj płynnie przejdźmy do koloroterapii, gdzie każdy kolor oczywiście jest bardzo istotny, ale jak już widzimy w tej chwili, pomarańczowy w terapii kolorami wspiera radość, entuzjazm i kreatywność. Praktyczne i udokumentowane zastosowanie światła pomarańczowego to zamontowanie w tej barwie LEDowych lamp w pomieszczeniu, w którym często przebywamy, gdyż podnoszą nastrój i energię, zwiększają motywację i koncentrację. A sesje koloroterapii pomarańczem są bardzo pomocne przy terapii osób wychodzących z depresji czy z apatii, z brakiem dobrego nastroju lub niską kreatywnością. Często łączy się światło z pomarańczową aromaterapią i muzyką relaksacyjną, tak dla wzmożenia efektu. Zanim przejdziemy też do typów urody, proponuję jeszcze szczyptę wiedzy historyczno-geograficznej, aby lepiej zrozumieć zastosowanie tej barwy. W starożytności kolor ten był symbolem luksusu. Działo się tak, ponieważ był bardzo trudny do uzyskania. Przez to był oczywiście bardzo drogi. Był nazywany kolorem szafranowym, bo pozyskiwało się go z tych malutkich pręcików kwiatowych, tak na przykład w krokusach. Zresztą przyprawa szafranowa jest do dzisiaj bardzo droga, jest jedną z najdroższych. W Indiach i krajach Azji Południowej pomarańczowy jest kolorem duchowego przebudzenia i mądrości zdobytej przez doświadczenie. W buddyzmie symbolizuje drogę środka, taką prostotę i oddzielenie się od iluzji świata materialnego. W kulturach rdzennych Ameryk oznacza połączenie z ziemią, plonami i cyklami życia. W krajach śródziemnomorskich kojarzy się z radością, obfitością, wspólnotą, ale przede wszystkim z barwą owoców słońca i stołów biesiadnych. A w kulturze zachodniej często symbolizuje kreatywność, młodość ducha i odwagę bycia widocznym. Jak widać, to wszystko jest też bardzo pokrewne. Wszędzie występuje kreatywność, wszędzie występuje mądrość i duchowość.
No ale gdy jesteśmy już przy widoczności, to przejdźmy do typów urody i do tego, kto będzie dobrze wyglądał w pomarańczowym kolorze. Najczęściej przypisuje się go do osób rudowłosych. Poniekąd jest to słuszna droga, zakładając, że rudy kolor jest kolorem naturalnym. Wtedy możemy mieć prawie pewność, że karnacja będzie wyglądała dobrze, a pomarańcz doda uroku, blasku oraz takiej świeżości. Tak jak wspomniałam w poprzednim odcinku, każdy kolor naszej cery dzieli się na tonacje ciepłe i chłodne. Omówiłam też, jak w szybki sposób sprawdzić typ naszej urody w zaciszu domowym. Teraz dodam jeszcze, że kolor pomarańczowy również może występować w tonacji chłodnej, pomimo to, że generalnie jest kolorem ciepłym. Wiem, wiem, że może to zabrzmieć dziwnie i tak skomplikowanie, ale gdy się tylko zagłębimy i poczujemy te barwy, to zapewniam Was, że trudność w odgadywaniu temperatury kolorów spadnie do zera. Ciepły pomarańczowy to z pewnością ten z dodatkiem złota lub żółcieni. Te odcienie zawsze będą jaśniejsze, one będą zawsze żywsze, no, żeby nie powiedzieć jaskrawe. Nawet ciemny, ale ciepły pomarańcz też będzie bardziej intensywny i zawsze będzie troszeczkę nakierowany w stronę żółcieni. Natomiast chłodny pomarańcz to zdecydowanie barwa bardziej zgaszona. Tak jakby ktoś dodał do niej troszeczkę chłodnej czerwieni, a może nawet czasem szczyptę szarości. I idąc dalej, jasne pomarańcze najlepiej pasują do urody określanej jako wiosna. Zwykle ten typ urody ma włosy w kolorze jasnego złotego blondu albo odcienie orzechowych brązów, jasnych miedzi, jasnych rudości. Oprawa oczu, jak rzęsy czy brwi, też są w brązach ciepłych i tych jaśniejszych. I tu ciekawe, tęczówki w oczach zawsze będą w ciepłych tonacjach. Nawet w tych niebieskich widać złotawe plamki, jak złotawe promyczki. Takie same zresztą będziemy widzieć w oczach zielonych, zielonych ciepłych. Też będziemy mieć takie miodowe, zielonkawe przebłyski. Typ urody wiosny będzie miał też często oczy piwne albo takie bursztynowe, ale one zawsze będą miały tą tonację z dodatkiem właśnie złota. Natomiast ciemne oczy dla jesieni to oczy orzechowe, brązowe, brązowo-czarne czasami, czasami brązowo-zielone. I to jest właśnie taki typowy jesienny typ urody. Włosy też tutaj będą ciemniejsze niż u wiosny. Ciemniejsze i takie nasycone. Oprawa oczu też będzie ciemniejsza. Bardzo często są tutaj mocno zarysowane brwi.
Dla tych osób kolor pomarańczowy też będzie mocniejszy. W dalszym ciągu ciepły, a nawet gorący, ale mocniejszy, ciemniejszy. Oczywiście istnieją też odcienie pomarańczu chłodnego. Często mamy go wokół nas i patrzymy na niego, ale nie zastanawiamy się nad tym, czy on jest ciepły, czy zimny. Odbieramy to intuicyjnie i albo nam się kolor podoba, albo nie, bez żadnej analizy. A typy urody lata i zimy czasami też chcą skorzystać z tego koloru. I owszem, mogą. Jedyne, na co należy zwracać uwagę, to właśnie na temperaturę. Chłodny pomarańcz jest, jak już wcześniej wspomniałam, barwą lekko przypruszoną szarością, a czasem nawet błękitem. Nie ma w nim żadnego krzyku, chociaż nadal jest bardzo przytulny. Nie ma w nim ognia. Prędzej znajdziemy słodycz miodu. Osobiście dla osób o chłodnym typie urody proponuję pomarańcz w zależności od dalszego podziału karnacji. Chłodna, ale ciemniejsza cera w chłodnym pomarańczu będzie wyglądała zjawiskowo, bardzo świeżo. Natomiast chłodna i bardzo jasna cera będzie lepiej prezentować się, gdy obok pomarańczu wystąpi jeszcze inna barwa, lepiej podkreślająca urodę. Może kolor podkreślający barwy tęczówek właśnie. Nie należy bać się tych kontrastów. Łączenie pomarańczu z granatem, szarością, czy już tak dość tradycyjnie z zielenią jest całkiem dobrym wyjściem, żeby nie powiedzieć świetnym. Jeśli się pamięta oczywiście o temperaturze i będzie to na pewno bardzo dobry zestaw. Poza tym, jeśli pomarańcz przy twarzy nie wygląda zjawiskowo, to lepiej założyć w pomarańczu tylko spódnicę albo spodnie. Niech ten kolor powyżej będzie bardziej pasujący do naszej karnacji. Ja osobiście na przykład bardzo lubię zestawy kolorów takie mniej oczywiste niż ten podstawowy, jakim jest pomarańczowo-zielony. Ja bardzo lubię łączyć oranż z fuksją, w ogóle z różnymi odcieniami różu, z czerwienią, z szarością albo z fioletem głębokim. Możemy się bawić tutaj w ogóle dodatkami. Możemy sobie założyć granatowy garnitur i tylko dołożyć do niego pomarańczowy pasek albo pomarańczowe okulary, torebkę czy buty. Pomyślmy o tym przy kolejnych zakupach. Przy wyborze ubioru słuchajmy swojej intuicji. Ona nas nie powinna zawieść. Nie słuchajmy głosu z zewnątrz. Wtedy często wzorujemy się na kimś, kto ma zupełnie inny typ urody niż my.
A poza tym trendy mody są też po to, żeby czerpać z nich inspirację, a nie zawsze ślepo naśladować. Wybierajmy kolory, które w danym dniu do nas przemawiają, bo być może wtedy jest taka potrzeba energetyczna i wibracyjna dla nas. Energia koloru zawsze będzie działała, bez względu na to, czy my w nią wierzymy, czy nie. Więc pozwólmy jej może troszeczkę działać. Ona będzie działała w naszym ubraniu, ale i w otaczających nas przestrzeniach. I w tym momencie możemy zrobić kolejny krok do wnętrz i ogrodów. Patrząc na zasady sprzed kilku tysięcy lat, słuchajcie, nauka feng shui, pomarańczowy kolor w nim, to symbol ciepła ogniska domowego, to radość życia i zdrowia z pasją. I przypisany jest razem z czerwienią dla strony południowej naszego mieszkania czy domu. Tam będzie pobudzał energię rozmowy i kreatywności. Jako kolor jest idealny też do kuchni, jadalni lub pokoju twórczego, gdy sprzyja przepływowi energii chi w miejscach spotkań i rozmów. A ponieważ jest dość mocny, to najlepiej stosować go jako część wystroju. Troszkę podobnie jak z czerwienią, chociaż tutaj mamy już większe pole do popisu, bo możemy pozwolić sobie na przykład na pomalowanie jedną mniejszą, ale jednak całą ścianę. A ideałem byłaby duża kanapa, może poduchy duże, lampy, dywan i wiele innych dodatków. I tak podsumowując, pomarańczowy przypisany jest energii ognia i ziemi. Łączy działanie z przyjemnością. Wspierajmy więc strefy relacji, kreatywności, strefa tam, gdzie przebywają dzieci, po to, aby ich kreatywność pobudzić. A ponieważ występuje w pobliżu energii ognia, to również wspiera nasze finanse. Może nie tak bezpośrednio jak czerwień, ale poprzez działanie, poprzez wzmożoną kreatywność naszą będzie pobudzała też ta barwa przyciąganie do nas finansów. I słuchajcie, takie same zasady możemy wdrożyć do naszych ogrodów lub na nasze balkony. Wielkość tutaj nie ma znaczenia, bo energia i wibracje działają nawet przy małych akcentach. I tak posadzenie w doniczkach pomarańczowych roślin, pomarańczowych kwiatów, takich jak nagietki, aksamitki czy mieczyki, zawsze dodadzą radości i optymizmu każdemu, kto na nie spojrzy. Generalnie pomarańczowe rośliny symbolizują przestrzeń pełną życia. Nie tylko stymulują zmysły, ale też przyciągają motyle i wiele innych bardzo pożytecznych dla nas owadów. Nie bójmy się ich. <laughs> Niech one po prostu robią też taki ruch energetyczny naokoło nas.
I tak, moi drodzy, dobiegł do końca nasz dzisiejszy pomarańczowy kolorterapiak. Wierzę w to, że znalazły się wśród nas osoby, dla których były tutaj fajne informacje, dobre i może nawet coś nowego. Ja z całego serca życzę wszystkim cudownych i pomarańczowych, pełnych kreacji chwil. Tym samym zapraszam również do kolejnego odcinka, którego bohaterem będzie kolor żółty, jak nasza czakra splotu słonecznego. A dzisiaj wszystkiego, co piękne i pomarańczowe. Do usłyszenia i do zobaczenia. Pa!